Co jest wyznacznikiem luksusu? Czym jest oryginalność? To niezwykłe połączenie artyzmu i niekonwencjonalności, precyzji i doskonałości. Tak rozpoczyna się proces tworzenia nowego dzieła. Z dbałością o najmniejszy szczegół, cierpliwie formując każdy element. Puentą jest połączenie wielu płaszczyzn w jedno dzieło. Dzieło sztuki. W ten sposób tworzymy coś wyjątkowego dla naszych klientów. Po to, aby zachwycić swym pięknem, wygodą i komfortem. RT Systems. Sztuka w Twoim wnętrzu. Stylowe meble parametryczne.